Zamki, przydrożne kapliczki, kościoły i wiatraki znaleźć tu można na każdym kroku. Gmina Zebrzydowice to miejsce, w którym wypoczną zarówno miłośnicy turystyki pieszej, jak i rowerowej. Znajdą tu też coś dla siebie amatorzy sportów wodnych. Tu nikt nie może narzekać na nudę, bo Zebrzydowice, choć niewielkie, to mają duszę. Nad rzeką Piotrówką na 40 km² mieszka ponad 12 tysięcy ludzi. Gmina Zebrzydowice położona jest w powiecie cieszyńskim na południu województwa śląskiego. To przedsionek Beskidów, któremu nie brak wyjątkowości i szczególnego uroku. Początki miejscowości tworzących gminę Zebrzydowice sięgają XIV wieku. Od zawsze należały do Księstwa Cieszyńskiego. W 1998 roku gmina stała się częścią Euroregionu Śląsk-Cieszyński, w skład którego wchodzą również czeskie miasta i wioski, bo polsko-czeska granica jest tuż za miedzą. Dlatego piesze i rowerowe szlaki snują się tu, zapominając o granicach, raz po jednej, raz po drugiej stronie. Kto pierwszy raz zawita w te strony, koniecznie powinien odwiedzić tutejsze zamki. W Zebrzydowicach stoi okazały pałac w stylu niemieckiego baroku. Pierwsza budowla w tym miejscu stanęła na przełomie XV i XVI wieku. Wówczas był to zamek obronny w stylu gotyckim. Jednak w XVIII wieku zupełnie go przebudowano za sprawą rodu baronów de Matenclois, których zebrzydowicki zamek był główną siedzibą. Wokół zamku rozciągał się duży dwuhektarowy park. Jednak kiepska sytuacja finansowa zmusiła ród baronów do sprzedania swoich zebrzydowickich dóbr i w 1888 roku zamek stał się własnością hrabiego Larysza. Zniszczony podczas wojny, doczekał się odbudowy na przełomie lat 50. i 60. XX wieku. Dziś w tym miejscu mieści się Gminny Ośrodek Kultury i Gminna Biblioteka Publiczna. W Kończycach Małych zamek i jego otoczenie to jedno z najurokliwszych miejsc. Tu młode pary chętnie zawierają związki małżeńskie, tu koncentruje się życie kulturalne i towarzyskie. Zamek stał w tym miejscu prawdopodobnie już w XIV wieku. Jego rozbudowa to zasługa rodu Czelów z Czechowic, którzy konsekwentnie nadawali mu renesansową formę z arkadowym dziedzińcem.
Kolejna rodzina, Pełków z Nowego Miasta, utworzyła tu romantyczny ogród w angielskim stylu. Przebudowa i generalny remont w XIX wieku to zasługa trzecich właścicieli, folwarcznych. Ostatni remont w latach 90. ubiegłego wieku przeprowadziła gmina Zebrzydowice. Aktualnie w zamku znajduje się gościniec zamkowy z restauracją, karczmą i hotelem. Jest tu także Izba Regionalna Wsi Cieszyńskiej. W niej zgromadzono przybory stolarskie, masarskie, szewskie, rymarskie oraz pszczelarskie. Można tu znaleźć przykłady tradycyjnego haftu, ozdób bibułkowych oraz malarstwa na szkle i rzeźby. Akweny wodne przy obu zamkach, w Zebrzydowicach i Kończycach Małych, udostępniono dla celów rekreacyjnych. W Zebrzydowicach na stawie Młyńszczok powstał ośrodek sportów wodnych wraz z kąpieliskiem w formie pływającego basenu i przystanią wodną z wypożyczalnią sprzętu pływającego. Nad bezpieczeństwem kąpiących się czuwają tu ratownicy. Podobny ośrodek funkcjonuje w Kończycach, gdzie można wypożyczyć kajaki i rowerki wodne. Oba miejsca cieszą się zainteresowaniem zarówno mieszkańców, jak i przyjezdnych. To nie jedyne miejsca rekreacji i sportu w gminie Zebrzydowice. Funkcjonuje tu również kryta pływalnia, a w Kaczycach i Kończycach Małych hale sportowe usytuowane przy szkołach. Co roku gmina organizuje liczne sportowe imprezy dla amatorów. Z jednej strony sport i rekreacja, z drugiej kultura na wysokim poziomie. Co roku latem dziedziniec zamku w Kończycach Małych zapełnia się podczas koncertu w ramach festiwalu muzyki wokalnej Viva il Canto. Melomani w wyjątkowym miejscu mają okazję uczestniczyć w muzycznym wydarzeniu. W Zebrzydowicach tradycyjnie na wiosnę organizowany jest regionalny konkurs wypieków na zapusty i Wielkanoc oraz międzynarodowy przegląd zespołów regionalnych Złoty Kłos. Wszystkie te imprezy przyciągają swoich stałych bywalców i oczywiście nie są jedynymi wydarzeniami kulturalnymi w gminie. Nie tylko zamki, ale również kościoły warto odwiedzić, będąc w gminie Zebrzydowice. Drewniany kościół Podwyższenia Świętego Krzyża w Kaczycach jako całość jest najstarszy, bo pochodzi z 1620 roku. Z niedalekiej Ruptawy trafił tu dopiero w latach 70. W kościele Narodzenia Najświętszej Marii Panny w Kończycach Małych znajduje się XVI-wieczny, słynący cudami obraz Matki Boskiej Kończyckiej.
W centrum Zebrzydowic wznosi się kościół Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, a w Marklowicach Górnych, najmłodszej parafii w gminie, kościół pod wezwaniem świętego Jozafata Kuncewicza, biskupa i męczennika.
Gmina Zebrzydowice jest gminą ciekawą, którą warto zobaczyć, warto zwiedzić zabytki, które tutaj są na tym terenie. Można miło spędzić czas, odpocząć. Takim ciekawym, myślę, jest szlak zamków nad Piotrówką. Niezbyt wymagająca trasa, a prowadzi po urokliwych miejscach nie tylko gminy Zebrzydowice, ale i naszych sąsiadów, czyli po gminie Hażlach i Piotrowic koło Karwiny. Od jakiegoś czasu staramy się lansować tą turystykę weekendową, czyli możliwość spędzenia wolnego czasu blisko swojego miejsca zamieszkania.
Na szlaku zamków nad Piotrówką nie można pominąć również pięknego zameczku Łowieckiego w Piersnej, po czeskiej stronie w gminie Petrowice koło Karwiny. Otacza go park w stylu angielskim. Na początku XX wieku w zameczku mieściła się Piotrowicka czeska szkoła wydziałowa. Podczas wojny tu znajdował się obóz dla internowanych Polaków ze Śląska, potem skład amunicji. Dziś w Zameczku Łowieckim w Piersnej jest winiarnia oraz galeria miejscowej artystki Renaty Filipowej. Piotrowice koło Karwiny współpracują z Zebrzydowicami. Mieszka tu ponad 4000 mieszkańców. Miejscowość notowana jest już w XIV-wiecznych kronikach.
Myslím, že nejpěknější historická památka je dřevěný kostelík, který je blízko hraničního přechodu s Zebrzydovicema. A potom máme tady ještě dalších 5 kulturních památek. Já myslím, že taková ta druhá, která stojí za to, je Petrovický zameček, který v současné době doznal různé přestavby, udělal se z toho lovecký zameček. Máme na hraničním přechodě, ale směrem na Gorov na druhé straně Petrovic, máme takové centrum, které má střední škola Dakol, je tam hotel Dakol a rozjíždějí tam golfové takové hřiště a může se tam člověk učit odpalovat z golfových holí.
Po polskiej stronie Piotrówki na szlaku zamków cieszy oko jeszcze jeden zamek w Kończycach Wielkich. XVII-wieczną posiadłość zbudował baron Jerzy Fryderyk Wilczek. Później była we władaniu hrabiów Thun Hohenstein. Dzisiejszy barokowo-klasyczny wygląd uzyskał w XIX wieku. Ostatnia właścicielka zamku, hrabina Gabriela von Thun-Hohenstein, znana była wśród mieszkańców jako dobra pani. To ona wpisała się w pamięć ludzką jako szczególna filantropka i fundatorka jednego z pawilonów Szpitala Śląskiego w Cieszynie. Niestety posiadłość odebrały jej władze komunistyczne i hrabina końcówkę swojego życia spędziła w wynajętym pokoju w Cieszynie.
Kończyce Wielkie to część gminy Hażlach. Przebiegają przez nią liczne szlaki rowerowe, a miłośników przyrody cieszą okazałe dęby, spokój i sielankowy nastrój zapewniają tu liczne pola i łąki. Można tu polować i wędkować.
Hażlach jest bardzo malowniczą gminą. Udając się szlakiem rowerowym, można podziwiać krajobrazy, choćby z Kopca Zamarskiego, gdzie rozciąga się przepiękna, wspaniała panorama na całą okolicę, na całą ziemię cieszyńską. Jadąc przez Kończyce, można obejrzeć zabytkowy kościółek drewniany z XVIII wieku. W Zamarskach Świętego Rocha też drewniany kościół z XVIII wieku. Tutaj ludzie chcą mieszkać.